Dzień dobry Państwu. Parę słów chciałem powiedzieć o książkach, które warto przeczytać. Mieliśmy wielu wspaniałych historyków, którzy jakby zostali zapomnieni. Jednego z takich ludzi chciałbym Państwu zaprezentować. Ludwik Kubala, człowiek urodzony w tysiąc osiemset trzydziestym ósmym roku gdzieś pod Limanową, umarł w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku w Lwowie. Napisał mnóstwo prac historycznych. On miał dostęp do y, źródeł, był przez jakiś czas bibliotekarzem w Bibliotece Pawlikowskich, właścicieli Medyki. Ja mam dwa tomy pism Ludwika Kubali. Proszę Państwa, jeden tom jest poświęcony postaci Jerzego Ossolińskiego, kanclerza, no, o którym różne rzeczy wiemy, ale różnych rzeczy też i nie wiemy. Słynne, słynna, słynny jego wjazd do Rzymu w tysiąc sześćset trzydziestym trzecim roku, kiedy to delegacja polska miała konie podkute złotymi podkowami. Specjalnie tak słabo były przytwierdzone, żeby te konie te podkowy gubiły, że niby Polska taka jest bogata. No, akurat specjalnie się tym mieszkańcy Rzymu nie zachwycili. No oczywiście podkowy pozbierali, natomiast e, zaczęli patrzeć inaczej na Polskę. To jest taki kraj barbarzyński. Te stroje kapiące od złota, prawda, od klejnotów i tak dalej. Proszę Państwa, podróże tego typu odbywano wtedy, w tamtym czasie na własny koszt. I na przykład taki ród książąt Zbaraskich to poszedł z torbami przez to. Przez odprawianie poselstw chociażby właśnie. Państwo nie płaciło. A to był wielki zaszczyt gdzieś tam być posłować, gdzieś w delegacji jechać, ale to wszystko było na własny koszt. Trzeba było być niezwykle bogatym, żeby można było się tak postawić. No i książęta zbarascy splajtowali na obronie granic przed Tatarami, co robili za własne pieniądze, i na poselstwach zagranicznych, co też musieli robić za własne pieniądze. Ossoliński Nie splajtował, ale wcale nie była to taka świetlana postać, jak nam się wydaje. No, oczywiście to był chwalony za komuny w podręcznikach historii, natomiast no, źle się zapisał w czasie powstania Chmielnickiego. No, był, był przywódcą takiej partii bardziej ugodowej, starał się jak najwięcej własnych korzyści wyciągnąć. W bitwie pod Zborowem Chan, przerażony stratami, bo Chmielnicki to był stary cwaniak, pchał do szturmu na potężne umocnienia polowe usypane przez Krzysztofa Arciszewskiego, pchał Tatarów, którzy nieprzyzwyczajeni do zdobywania fortyfikacji ginęli, padali jak muchy. I Chan, który, no, jemu zależało na jasyrze, jemu zależało na tym, żeby zarobić na tej wojnie, a żeby, nie żeby tracić, wysłał gońca do Ossolińskiego z propozycją rozmów pokojowych, które te rozmowy się odbyły, ale to była inicjatywa Chana. Natomiast Ossoliński kazał w kilku językach europejskich wydrukować broszurę, w której, w której sobie przypisywał tutaj zasługi uratowania Rzeczypospolitej i tak dalej, to rozsyłał po całej Europie. Człowiek małostkowy, podpuszczał króla Jana Kazimierza cały czas przeciwko Jeremiemu Wiśniowieckiemu. I kiedy wojska polskie wyszły w końcu ze Zbaraża oblężonego, później przydzielano jakieś odszkodowania za utracone majątki. No, Jarema utracił majątki przynoszące ponad sześćset tysięcy złotych rocznie, a dostał jakieś starostwo, które zapewniało dwa tysiące czy coś koło tego. Natomiast lutnista Grajek Ossolińskiego dostał jakieś majątki, które przynosiły dochód trzydzieści tysięcy. No więc taki był Ossoliński. Pyszny magnat, który zresztą tytuł hrabiowski, który jaki dostał od cesarza, musiał ukrywać, bo szlachta nie chciała o tym słyszeć. Szlachta po prostu polska, no to było, my jesteśmy wszyscy bracia i ta równość, prawda, więc szlachta nie chciała słyszeć o żadnych wyróżnieniach, o żadnej arystokracji. Kiedy Władysław czwarty próbował wprowadzić order niepokalanego poczęcia, szlachta podniosła wielki krzyk, że to byłoby dzielenie szlachty, a wszyscy są równi. Wszyscy ci, którzy te tytuły hrabiowskie podostawali, czy, czyli na przykład Ossolińscy czy Krasiccy, musieli póki co te tytuły w skrzyniach sobie trzymać, bo, bo niebezpieczne się z tym wychylać. W każdym bądź razie e, drugi z tych tomów to jest, e, to jest tom, który zainspirował Henryka Sienkiewicza do napisania trylogii. Proszę Państwa, rozdziały.
Spis treści. Królewicz Jan Kazimierz. Oblężenie Lwowa w roku tysiąc sześćset czterdziestym ósmym. Oblężenie Zbaraża i pokój pod Zborowem. Poselstwo Puszkina w Polsce. Bitwa pod Beresteczkiem. Kostka Napierski. Czytamy dalej. Proces Radziejowskiego. Pierwsze liberum veto. Krwawe swaty. Czarna śmierć. Wyprawa żwaniecka. Mieszczanin polski w siedemnastym wieku. Proszę Państwa, to jest kopalnia, to jest prawdziwa kopalnia wiedzy. Jest to napisane językiem żywym, jest to napisane w taki sposób, jak kiedyś pisano, żeby to się dało czytać, żeby to nie była sucha cegła, żeby to sobie z przyjemnością można było czytać. Jakim barwnym językiem jest to wszystko opisane. Oblężenie Zbaraża. Oparł się na ruskich kronikach. Dzisiaj zawyża się liczbę oblężonych, zwłaszcza na Ukrainie, w ukraińskich źródłach, a zaniża liczbę oblegających, żeby to tak nie było takiego obciachu. Natomiast Kubala oparł się na rusińskich kronikach. No, może one z kolei też zawyżały y, liczbę y, oddziałów Chmielnickiego, bo w różnych źródłach to dochodziło do czterystu tysięcy, stąd też Zagłoba tam w Ogniem i Mieczem powiedział, mówią, że hultajstwa i ordy jest na pół miliona. No, kroniki rusińskie donosiły, że kto żyw, poszedł do Chmiela. Wioski opustoszały. Wszyscy poszli do Chmiela. Ukraińcy, nie wiem jak w tej chwili, kiedyś do niedawna w źródłach tam w Zbarażu, gdzieś tam można było jakieś foldery kupić, te, to tam, że Polaków było czterdzieści tysięcy oblężonych. Proszę Państwa, nie. Wszystkich Polaków było piętnaście tysięcy i to razem z czeladzią. Pisze Kubala, wojska było dziewięć tysięcy, ale tylko dwa tysiące piechoty. Reszta jazda. No, jazda nieprzydatna zupełnie w oblężonej fortecy. Na, na, trzeba było jeszcze konie utrzymać, więc zachowano tylko kilkadziesiąt koni najwyższej, najlepszej krwi. Resztę koni po prostu pookaleczano, poprzecinano im pęciny i wypędzono za obóz. No, głupota kolosalna, trzeba było te konie już pozabijać i mięso zapeklować albo zasuszyć, a tak to zaczął się głód w końcu w oblężonym Zbarażu. No więc, więc tu takie... Tutaj pisze, posługując się danymi z rusińskich kronik, w trzech województwach z tej i po tamtej stronie Dniepru zostały niemal same kaleki, kobiety i dzieci we wsiach.
Liczono trzysta tysięcy czerni razem z wojskiem kozackim. Czyli tutaj bez Tatarów, tak. Pułkowników dwudziestu trzech, w pułku zaś pięć do dwudziestu tysięcy ludzi. No i tutaj wymieniane kolejne pułki. Szedł razem z kozakami chan tatarski w sto tysięcy ordy krymskiej, nogajskiej, białogrodzkiej, budziackiej, dobrudzkiej. Szli Petychorcy, Czerkasowie, Karejowscy kozacy, sześć tysięcy Turków rumelskich, basy, Baszy Sylistryjskiego i gromady kar karałaszów wysłanych od hospodarów Multan i Wołoszczyzny. Szło trzysta tysięcy koni tatarskich, ogromny tabor kozacki i siedemdziesiąt armat. Liczba znaczna. Na on czas Kurfürst, czyli książę elektor brandenburski, tylko czterdzieści armat posiadał. Przed następującym nieprzyjacielem schroniło się okoliczne chłopstwo w liczbie sześciu tysięcy ludzi z dobytkiem swym do Zbaraża. Zwierz spłoszony gromadził się po lasach. Zgliszcza spalonych miast, które się poddać nie chciały, i ciała wyrżniętych mieszkańców znaczyły drogę zbliżającej się ordy tatarskiej. Wielu żołnierzy, którzy pierwszy raz do boju stawali, nie miało wyobrażenia o grożącym niebezpieczeństwie. Drudzy, jak Koniecpolski, Marek Sobieski i inne młode lwy wychowane w tradycjach Kirchholmu i Chocimia, czekały nań z upragnieniem. Stary żołnierz czekał rozkazów, a jednak wszyscy mieli nadzieję prędkiej odsieczy ze strony króla. Proszę Państwa, to jest fragment opisu oblężenia Zbaraża. No i praktyki. Tutaj nieprzyjaciel pędził przed sobą mnóstwo jeńców bez różnicy płci, z worami piasku. W mgnieniu oka zasypał fosę, jednym atakiem dostał się na wały i zatknął swoje chorągwie. Szczęściem, że już wtedy z prawej strony obozu kozacy byli ustąpili, a Wiśniowiecki mógł wysłać pomoc, która nadbiegła jeszcze na czas i nadludzkim wysiłkiem udało się wyprzeć z wałów kozactwo. Tak, zasłanianie się ludnością. Żywe tarcze, skąd my to znamy? Opis szturmów.
W czasie tych przygotowań, tam kolejne wały coraz bliżej podchodziły kozackie. W czasie tych przygotowań przypuszczał Chmielnicki szturm po szturmie we dnie i w nocy. Dnia czternastego szturmowali pułkownicy kozaccy na kwatery Wiśniowieckiego. Dnia szesnastego szturmował w nocy Nebaba i Chładki i stracili trzy tysiące ludzi. Dnia siedemnastego zbliżył się do miasta oddział pułkownika Fedorenka, stojący na drodze do Załościc, i korzystając z gęstej mgły rannej przeszedł wał i już i ostroku wycinać zaczął. Kiedy jeden dziesiętnik, idąc po zakupy do miasta, strażę zaalarmował. Przypadli żołnierze, mieszczanie, chłopi, wszystko co żywe do obrony się rzuciło. Na odgłos dzwonów i huk armat ruszyli zewsząd kozacy na obóz i na miasto, gdzie już wały i parkany zająwszy, o mały włos miasta nie wzięli i wo- wody nie odebrali. Wyparł ich mężny pułkownik Korf na czele swojej rajtarii, także z wielką szkodą ustąpić musieli. Chmielnicki straszył, łudził i nużył wszelkimi sposobami, aby złamać odwagę oblężonych. Żołnierzom swym ręcznikami głowy wiązać i Allah wołać rozkazał, żeby Polaków przybyciem posiłków tureckich przestraszyć. I tak dalej, i tak dalej. Tutaj wiele rzeczy opisuje Kubala, których nie zobaczymy w filmie Ogniem i Mieczem, który zresztą w dużej mierze, yy, jeśli chodzi o pewne wydarzenia, był sfałszowany. Znamy ten, ten, ten obrazek, że pod żółtymi wodami yy, kilka razy szturmy kozackie były odpierane atakiem husarii i wreszcie yy, przyszedł, przyszedł w nocy deszcz i padał do rana, step rozmiękł i husaria w błocie się grzebała i Chmielnicki odniósł zwycięstwo. Proszę Państwa, to wcale nie tak było. Pan Hoffman nieprawdę pokazał. Żółt, bitwa pod żółtymi wodami trwała przeszło dwa tygodnie. To nie tak, że dzień i noc. Kozacy nie mogli zdobyć polskiego obozu. Polacy wiedzieli, że nie mają czego się spodziewać od sieczy. Co tu robić? Jak tu z tego wyjść? To kozacy zaproponowali, że jak Polacy im wydadzą armaty, to wtedy będą mogli odejść wolno. No naiwni, jak zwykle, głupi, naiwni Polacy wydali armaty. Wtedy zakładnicy, którzy byli w polskim obozie, na sygnał dany z obozu kozackiego uciekli i nastąpił pogrom bezbronnego wojska, które już wydało działa Tatarom.
Polacy naiwni wierzyli w to, że oni dotrzymają słowa. Wszędzie tak było. Pokażcie mi miasto, które w powstaniu Chmielnickiego zostało zdobyte. Normalnie, szturmem jakoś. Nie. Wszystkie padły zdradą. Rusińscy mieszkańcy albo rusińscy żołnierze otwierali bramy. Kto na załogach w takim kraju trzymał rusińskich żołnierzy? Polacy naiwnie wierzyli, że tak zwany kozak rejestrowy złożył przysięgę, jest opłacany z kasy Rzeczypospolitej, przysięgał na Rzeczpospolitej, przysięgał królowi na wierność, że on słowa dotrzyma. Wszędzie zdradzali. Pod Żółtymi Wodami też zdradzili. Raz zdradzili rejestrowi płynący czółnami Dnieprem. Raz zdradzili w tej lądowej bitwie znowu. Kto brał Rusina do walki z Rusinem? No, szczyty naiwności, szczyty nie wiem czego już. No głupoty, nieprawdopodobnej głupoty, że ktoś tam przysięgał. Chmielnicki trzy razy chyba przysięgał królowi Rzeczypospolitej na wierność, a nie razu słowa nie dotrzymał. Doroszenko to samo. Pod Podhajcami na ręce Sobieskiego składał przysięgę wierności i co zrobił? A poleciał, uciekł do Turków. A potem Turków zdradził i poszedł do Moskwy. Taka jest nasza naiwność. My wierzymy w to, że ludy wschodu dotrzymają słowa. Wszystkie traktaty pokojowe z Moskwą, proszę Państwa, nazywały się albo rozejmem wieczystym, albo pokojem wieczystym. No ten wieczysty nigdy chyba nie trwał dłużej niż trzydzieści lat. To była ta wieczystość. My naiwnie cały czas wierzymy ludom wschodu, a tam oszukać przeciwnika, wprowadzić go w błąd, uśpić jego czujność, to jest powód do chwały. I myśmy się tego jeszcze nie nauczyli. Jarema Wiśniowiecki doskonale to rozumiał i dlatego był w opozycji do Kisiela i do Ossolińskiego. On chciał to rozstrzygnąć orężem, a tamci głupcy układami. Tak jakby nie wiedzieli, że układy z tamtymi ludźmi to jest no, psu na budę. Oni, oni wszystko podpiszą. Jak mają nóż na gardle, podpiszą wszystko, wszystko obiecają, na wszystko zaprzysięgną, jak mają nóż na gardle. A jak się sytuacja odwróci, to zdradzą. Ja nie chcę dopowiadać tutaj dalszego ciągu, takiego bardziej współczesnego. Nie chcę opowiadać kolejnej, nie chcę snuć kolejnej opowieści o naiwności Polaków, oby tym razem się nie dali nabrać. Polecam dzieła Ludwika Kubali. Proszę Państwa, ten tom poświęcony właśnie tutaj różnym historiom z wieku siedemnastego.
Liczy sobie stron z przypisami, no gdzieś czterysta czterdzieści. Gdzieś koło czterysta czterdzieści. Nie znalazłem tutaj daty wydania. Trudno powiedzieć właśnie, dlatego trudno mi powiedzieć. Ach, jest! tysiąc dziewięćset dwudziesty trzeci rok. Łacińską czcionką jest, tak. tysiąc dziewięćset dwudziesty trzeci rok. Szkice historyczne, dwie części i Ossoliński, tysiąc dziewięćset dwudziesty czwarty rok. Jeszcze miałem, tylko już zużyła się, bo przecież jak prowadziłem tyle wycieczek do Zbaraża, to ta książeczka, miałem jeszcze osobną książeczkę taką o samym oblężeniu Zbaraża, no to ona już się strała mocno, już kartki luźne są, także polegam na tym. E, sięgajmy do starszych rzeczy. Sięgajmy do zapomnianego Ludwika Kubali, jak chcemy się dowiedzieć czegoś na temat e, wydarzeń związanych z, z powstaniem Chmielnickiego i, i z tymi historiami. Sięgnijmy po Kubalę, bo, no bo dzisiaj w tej sytuacji, jaka jest, ja współczesnym historykom, proszę Państwa, nie wierzę. Jeśli chodzi o dzieje Polski, to ja wolę naprawdę sięgać do Jasienicy, bo Jasienica nie znał politycznej poprawności. Dzisiaj różne względy i tak dalej, i tak dalej. Więc e, kto chce się wciągnąć w historię Polski, niech zaczyna od Jasienicy. Bo to się, to się bardzo, bardzo lekko czyta, to wciąga, to nie jest bryk, to nie jest taka cegła właśnie naukowa. No i potem niech sięga po właśnie też po Ludwika Kubalę. Jeśli chodzi o Wschód, no to dzieła już proponowane wcześniej przeze mnie doktora Rollet. No tam jest dużo nieścisłości, ale, ale te nieścisłości sobie można wyprostować innymi lekturami. Te rzeczy można czytać dzieciom, można polecać młodzieży też. To jest takim językiem napisane, że to może czytać i osoba dorosła, i dzieciak, młodzieniec.
Rzeczy, te rzeczy, mówię tutaj o Kubali czy o doktorze Rollet, pisane są jeszcze inaczej niż współczesne podręczniki historyczne, bo te rzeczy były pisane z taką głęboką, z takim głębokim umiłowaniem przeszłości, tej wielkiej przeszłości Polski, i te dzieła są pisane takim językiem, że one, ich lektura zachęca do bycia Polakiem, zachęca do bycia patriotą. Dzisiaj mamy daty fakty, daty fakty. To tyle, proszę Państwa. Czytajmy stare rzeczy, sięgajmy do tych starszych rzeczy, bo pamiętajmy o jednym. Na końcu książki Orwella, rok osiemdziesiąty czwarty, jest instrukcja dla Ministerstwa Prawdy. I co tam jest napisane? Wycofamy z obiegu stare wydania książek, zastąpimy je nowymi już obrobionymi przez nas, przez Ministerstwo Prawdy, czyli przez kłamczuchów, przez cenzurę. I w wielu książkach sprzed stu lat nowe wydania są okrojone. Wiele razy się o tym przekonałem. Takie przygody Tomka Sawyera są wykastrowane z paru rzeczy. Yy, przerobione różne rzeczy Karola Maja. No, film to już w ogóle. Jak się kończy trzecia część Winnetou? Powieści. Winnetou słyszy głos bijących dzwonów i umierając mówi do Old Shatterhandowi: Winnetou jest chrześcijaninem. Tego Państwo w filmie nie znajdziecie. Powieści Aleksandra Dumas, ojca, o muszkieterach. Jak, jak są pochlastane, mógłbym godzinę opowiadać. Współczesne wydania. Kupujmy stare wydania. Te stare tłumaczenia sprzed sześćdziesięciu lat. Tu kupujmy tamte rzeczy. Nie kupujmy tych nowych. I porównujmy te stare z tymi nowymi. I wtedy nam się otworzą oczy i zobaczymy, jak jesteśmy robieni w konia. Każą nam jeść robale, ich prędzej zjedzą robale, czego sobie wszyscy życzmy. Amen.